Witajcie, kochani, witajcie. Tak z samego rana, przy kawce jeszcze. Już sobie postanawiamy, a dzisiaj jest 19 lipca 2023. Być może postanawiacie sobie innego dnia, bo oglądacie. Ale co ja proponuję, to to, za co się wzięłam. Tak od samego początku. Mam tutaj śmietniczkę. <laughs> Mam mojego kadli kotka, który mi towarzyszy. No i właśnie, co postanowiłam zrobić? Zrobić czystkę w mojej lodówce. Boy, oh boy. Co to znaczy? No to znaczy, że biorę coś do ręki. Wygląda świetnie, tak. Pięknie, pięknie, a jakże wszystko. Tylko jaka jest data użytku, bo ja nie pamiętam, kiedy ostatnio to kupowałam. Uuu, nie ma, wytarta. Co to oznacza? Śmietnik. Idziemy dalej. Diet Snapple Tea. I to jeszcze malinowa, kapitalna, wszystko super. Tyle, że nie ma daty ważności. Bam! Śmietnik. Nie interesuje już mnie. Tu nie chodzi, widzicie, o to, że jak masz jakiś lek, jeszcze go używasz po przeterminowaniu. To, co przeterminowane, jest nie nadające się do użytku. Żeby nie wiem jak gadał, żeby nie wiem jak zęby składał, co jest przeterminowane, szczególnie jeśli chodzi o puszki. Ja w puszce to już dawno niczego nie kupowałam, więc nic dziwnego. O, zużyj to przed styczniem 19 roku. Co takiego? 4 lata temu z kawałkiem? Wow! Okej. Puszki w ogóle nie są zdrowe, szczerze mówiąc. I gdzie nie spojrzę na datę ważności, December 2019, grudzień 2019. Po wszystkim. I tak po kolei lecą rzeczy. Jakiś paprykarz szczeciński. Więc coś kupiłam polskiego, fajnie. Czy jest gdzieś tutaj data ważności? Bo to już był kawałek czasu temu, kiedy ja go kupowałam. Nie ma, jeszcze prościej. Boom, śmietnik. I ktoś mi powiedział, wow, Grace, tyle jest głodujących ludzi.
Przykro mi ogromnie, że są głodujący. A dlaczego miałabym to ofiarować, to, czego ja nie chcę jeść, jakimś głodującym? I tak po kolei. 2019 rok. Bam! Tutaj jest piękny, organiczny, cudowny. To jest to, co ja używam. Ale już mam świeży, bo ja tak lubię na wyrost, słuchajcie, kupić. Marzec 27, 2022. Boom. No i aż 4 sardynki, które październik 15, 2022. I to w sosie pomidorowym to jest to, co ja lubię, ale jeżeli to coś nie ma daty, ja nie widzę tej daty, kiedy mogę to zużyć, to już jest nieomalże pewne, że ja tego nie będę jadła. Świetne z Pacyfiku, świetne sardynki. Jaka tutaj data? 22. Bam. 22. Bam. 22. Bam. O, o. Lodówka prawie pusta. Może nie chcę jeść wiele, ale już to, co spożywam, niech będzie zdrowe, czego i Wam serdecznie życzę. Czas zajrzeć w te lodówki, czas zajrzeć na te półki, co trzymacie, jaka jest data ważności i upewnić się, że nie zjadacie trucizny. Buziczki, uściski i pa.